Ja, jaki piękny, kosmiczny dzionek w Wobbly Life'ie, co nie?
No tak, był piękny, dopóki ciebie nie zobaczyłam.
No, żebyś ty się nie widziała w lustrze, jak ty wyglądasz.
No.
Uwaga, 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 uwaga.
Ja wyglądam przepięknie, przepięknie.
3, 2, 1 i wobbly.
It's a wobbly life!
Nie, z mi to nie wychodzi w ogóle. Ty możesz już wracać na ziemię. Wracaj na ziemię najbliższym plonem i tak dalej.
Nie, dobra. Śpiewaj sam, śpiewaj sam, śpiewaj sam, dajesz.
It's a wobbly life, it's a wobbly life. No i tyle w temacie.
Dobrze, brawo Maciek, to było przepiękne.
No.
Przepiękna orkiestra z twojej strony.
No dobrze, powiedz mi, po co ty mnie dzisiaj wezwałaś w ogóle do Wobbly Life'a, co?
Widzisz tego robota?
No.
Będziemy mieli taki kostium jak on, mówię ci.
Co ty mówisz? Będziemy robotem miłości?
Tak, będziemy robotem miłości.
Świetnie, to jest robot motywacyjny, czuję, że dziś będzie dobry dzień. Zawsze możesz realizować cele. To jest robot motywacyjny, wierzę w ciebie.
Wierzę w ciebie, on w ciebie. Ta, weźcie.
Wiedziałem.
Wiedziałem. Dobra Maciek, dawaj, musimy iść. Musimy iść się dowiedzieć od naszego kumpla, jak to zrobić, żeby go mieć.
No.
Dobra.
Czyli dzisiaj specjalny kostium zdobywamy.
No.
Co ty, czerwony przycisk nie umiesz kliknąć?
Tak, sekret. No bo ja mam problem z tymi łapkami, jeszcze ich za bardzo nie ogarniam. Idziemy, chodź.
No idziemy, idziemy.
La la la, whatever, la la la. O, dzień dobry.
Ona ma ikonkę i nad głową.
Ale nie klikaj tej ikonki, Maciek, zostaw to. Zostaw to.
Dobra, spoko, spoko. Ty.
Dawaj, idziemy. Idziemy do centrum handlowego, na przygodę.
A, ty znasz te szybsze teleporty, dobra. I szybko wsiup powietrzem. A flipuj za nami od razu.
Ui. W ogóle Maciek, my nie możemy Flipusia brać na takie niebezpieczne misje.
No.
On się kiedyś...
Ale co ty chcesz, jak on chce sam wychodzić, to będzie chodził z nami.
Ale on się kiedyś, Maciek, zgubi i tyle z tego będzie, mówię ci.
On się nie zgubi, bo on po zapachu idzie. Po zapachu gaci moich.
Okej. <laughs> Naciskaj guzik w górę.
No. Kliknę.
<laughs> Bo się zastanawiałam, czy chcę lecieć w górę, czy w dół. No i co, masz problem z czerwonym guzikiem?
No bo czerwony guzik oznacza też czasami wybuch, więc tak się trochę bałem to kliknąć.
No, na pewno, na pewno.
No.
Jasne, tak sobie to tłumacz.
Top, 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 top.
Hipoklezja, hipoklezja. Dzień dobry.
Dzień dobry SDA, cześć, to dobry moment?
Ma dla nas, tak, ma dla nas.
Mam dla ciebie sprawę. W magazynie portu kosmicznego. Jego kierownik ma problem z robotami. Sprawdź, czy możesz mu pomóc. Tak jest, detektywie.
Tak jest!
I detektyw Luzia, detektyw Maciuś melduje się na służbie i dzisiaj wykonujemy specjalne zadanie, co?
Ej, Maciek. Maciek, czy jeśli to jest misja detektywistyczna, powinniśmy założyć inny strój?
Myślę, że to będzie dobrze, jak założymy inny strój. Tak.
Dobra, no to prowadź, Maciek, prowadź do innego stroju.
Tak. Tylko mamy problem, bo szafę mamy jedną. O, dobra, chodź.
No przecież idę, przecież ciągniesz mnie do tej szafy, nie?
W dół czy w górę?
W dół.
No to weź kliknij, bo do szafy musimy iść, nie?
A gdzie... <laughs> Ała, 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 ała.
Musimy zmienić strój detektywistyczny, musimy się bardziej przebrać, żeby się wtopić.
Flipuś lata! Maciek, Flipuś lata! Podobno pingwiny nie latają.
Chodził, nie latał. Dobra, na port kosmiczny.
Lecę i tam będzie też nasza misja, Maciek.
Tak? No to akurat dobrze się zgrywa, bo tam mamy tę szafę, będziemy mogli się przebrać trochę bardziej detektywistycznie.
Tak, musimy założyć odznaki, Maciek, że jesteśmy detektywistami.
No jasne, że tak, bo tak po cywilnemu nie będziemy chodzić, bo nas nigdzie nie wpuszczą. Wiesz jak jest.
To ja właśnie, może właśnie było trzeba po cywilnemu.
No właśnie ja...
Incognito.
Wiesz co? Ja zakładam detektywistyczną bluzę i po prostu tyle w temacie, a nie będę tutaj się zastanawiał.
Ja tak samo. Przebieraj się szybciej i oddawaj szafę.
Fik. I spodnie zostawiam takie mam, dobra. I kapelusz też detektywistyczny muszę?
Jen, jak on się stroi, no jak on się długo stroi, no.
Bo ja szukam detektywistyczny strój jakiś czy coś, okularki, o.
Zakładaj
Co? Co? Co się śmiejesz ze mnie? Co się śmiejesz?
Pokaż widzom, jak ty wyglądasz, człowieku!
No pan detektyw jestem teraz w przebraniu trochę i teraz będą wiedzieć, będą mnie traktować poważnie, jak Sherlock Holmesa czy jakoś tak. Szejka Holmesa.
Sherlocka Holmesa?
Ta, właśnie o niego mi chodziło właśnie o niego, no.
<laughs>
Właśnie tak będą mnie traktować.
A ja założę, Maciek, moje specjalne detektywistyczne włosy.
A, dobra, super, super, super wyglądasz.
Zobacz. Jestem gotowa na przygodę. Dobra, lecimy, Maciek. Chodź, idziemy do tych...
Top, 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 top.
Dobra, gdzieś w porcie kosmicznym były problemy z robotami, ale musimy je znaleźć.
Siema.
Chodź, Maciek.
No dobra, ja podążam po prostu za tobą i będę wszystko już wiedział. Możesz mnie ciągnąć na wózku?
Tam! Patrz. Nie, zobacz. Tam jest problem. Mówię ci ewidentnie.
Gdzie jest problem?
Nie. Maciek.
Co wyczuwasz?
No i wyczuwam problem.
Jaki problem? Tamten robot tym problemem jest? Tamten robot problemem?
Nie, dobra, dawaj, bierzemy sprzęt, a lecimy.
A.
Chodź.
No dobra, myślałem, że tamten robotem jest problem.
A co to jest za miejsce? Ja je kojarzę.
To?
No bo nie, no nie powinniśmy w sumie wychodzić na zewnątrz.
Kosmos! Dlaczego?
Bo to nie tutaj, wracaj.
No to czemu mnie tak prowadziłaś?
No bo tam wyczułam problem, a to jednak bąka chciałam.
Aha, a chciałaś pielnąć i po prostu nie chciałaś mi powiedzieć.
Ale nie... Tak.
No to mów po imieniu, a nie, że ja będę tutaj się domyśleć siam czy coś.
No tak wyczułam. No bo ja wyczułam problem, ale nie chciałam ci mówić, że mam problem, no.
No dobra, dobra, jak nie wyczuwasz problemu, to zawsze możesz wyczuć później. <laughs> Później. Nie niuchaj tego.
No bo oni byli taki... Maciuś, nie mów takich rzeczy. Maciuś, bo ja się zgubiłam jak zwykle.
Świetna robota z tym, co robisz. Motywacyjny robot, mówi ta.
No właśnie nie, no właśnie nie taka za świetna ta robota, bo się zgubiliśmy.
No spoko, czekaj, co jeszcze mi powiesz?
Że się zgubiłam?
Świetnie wyglądasz. A dziękuję bardzo, ty tak samo wyglądasz super ekstra.
5 minutes later.
No dobra, jak świetnie wyglądam, to po prostu, no super ekstra, mi się podoba to, no.
Nie, nie powiedziałabym, Maciek, że super wyglądasz, ale dobra, chodź. Odwidziało mi się, już wiem, że musisz zjechać na dół.
A co mieliśmy zrobić, bo ja zapomniałem? Lista spraw.
No iść tam, no bo...
Detektyw Biff wysłał cię do magazynu portu kosmicznego. Niektóre z robotów, które tam pracują, dziwnie się zachowują. Spróbuj temu zaradzić. Idź do magazynu portu kosmicznego.
No chodź, no idziemy na magazyn, Maciek.
Dobra, idę do portu kosmicznego.
Zobacz, i w ogóle, zobacz, tu jest napisane jak W, magazyn, na dole.
No tak. No tak, -1, -1, w dół.
<laughs> A my chodzimy, czekaj, to jest którym? A tym. Wow, au, au.
Zlatujemy, zlatujemy, zlatujemy na -1.
O. Tutaj, jest Maciek, jest, mówiłam ci, że to tutaj.
No jest, bo jesteśmy w magazynie, dobra. Tutaj za gwiazdką.
No. O nie!
Co?
Roboty, podejdź do robotów.
Co roboty robicie ze sobą? Nie jesteś robotem, oszust, oszust, nie jestem robotem, ty jesteś łubli, bip. Cisza tam. Co? Pewnie jesteś z agencji detektywistycznej. Dobrze, że jesteś. Roboty zachowują się bardzo dziwnie. Oskarżają się nawzajemnie, że któryś z nich jest łublim. I przez to w ogóle nie pracują. Istne szaleństwo. Załatw co proszę. No dobra.
Musimy, Maciek, musimy to załatwić, musimy to załatwić.
Załatwiamy to. Klikamy.
Porozmawiajmy z nimi.
Dobra. Przepytaj roboty. Czy jeden z was jest łublim?
I co powie?
Nie jestem robotem. Ja też jestem robotem.
Maciek, akcentuj! Nie, Maciek, jak ty to akcentujesz? Powiedziałeś, nie jestem robotem, a przecinek?
No bo tak dziwnie, to nie zadziałało, że spróbuję jeszcze raz. Aha.
Dobra, następne pytanie, ja wybiorę.
No.
Jeśli jesteś robotem, podnieś rękę.
Dobra, podniósł rękę, podniósł rękę.
No nie, to nic tam nie wyjaśnia, Maciek.
Nie wiesz pewnie nic o robotach, cio? Trzeba było prosić Wobbly w fabryce robotów o pomoc. To jest w salonie pokazowym, powinien wiedzieć, co zrobić. Musisz z nim porozmawiać, salon jest na górze statku fabryki. Aha.
Okej, czyli Maciek,
Czyli musimy znowu gdzieś gdzie indziej iść, tak?
musimy polecieć do tej fabryki robotów, gdzie kiedyś byliśmy i dowiedzieć się czegoś o robotach, żeby wiedzieć, jakie zadawać pytania, na które będą znały odpowiedź tylko roboty, wiesz?
O, ja cię kręcę, to mega daleko!
Jakie daleko? Bierzmy pojazd i lecimy. A jak my stąd wylecimy?
No, tutaj wynajmujesz pojazd.
Można kupić pojazd, a co?
Bierz pojazd?
No dobra, ale gdzie on jest?
No nie wzięłaś?
Halo. No myślałam, że...
Czerwony szybki, czerwony szybki.
No... A! Czerwony szybki, trzymasz się?
No, Filipuś też.
Uuu.
Wylatuj przez tą strefę.
O, dobra, czekaj, czekaj, oznaczę sobie na mapie tylko, że muszę polecieć do fabryki robotów.
Dobrze, o to chodziło. W lewo.
Maciek, ja wiem, nie wiem, czy w lewo do fabryki robotów, tak?
W lewo. W lewo.
No przecież w lewo, tak, masz rację, że w lewo.
Co? Przecież mówiłem, że w lewo.
Czekaj, tam.
No ta. Mówiłem, że w lewo.
Biorę
I co? I co? I co? Nie wierzyłaś we mnie, tak?
Dobrze. Trzymaj się, trzymaj się, bo cię wymiotę.
Trzymam się! Zmiana kamery na inną, po prostu, żeby każdy widział, o co chodzi. Dobra, idziemy, lecimy.
Ui.
Lecimy w lewo. Dobrze, lecimy?
Dolarys, dolary, dolarys. Ło!
Ej, uważaj na takie kameldulce, bo to może źliwie się skończyć.
Przepraszam. Maciek, to tutaj było tak wysoko chyba nad nami, nie?
No, czekaj, no ta, to jest tu, to jest tu, to jest tu.
Jest! Tak.
Hamuluj! Hamuluj ten statek.
Jeszcze...
Fabryka robotów.
No przecież dlaczego... Dobra, hamulolololo. Wylądujemy.
Wyląduj, spokojnie, spokojnie, dobra.
Ej, to całkiem dobrze poszło mi to lądowanie.
Ej, co jest? Czemu on sika? Co z nim się stało? Zwracam mojego robota.
Maciek, nie zaczepiaj go.
No dobra, to zwracaj go.
Chyba <laughs> coś z nim nie tak.
Coś mega dziwnie z nim nie tak. Dobra, co musimy tu zrobić?
No.
Kliknąć czerwony guzik.
Tak, idziemy, Maciek, dowiedzieć się wiedzy o robotach.
Dobra, pewnie ona będzie wiedziała.
Dzień.
Teraz czytaj.
O, tak, tak. Czy te roboty nie są wspaniałe? Pracuję nad jednostką, która będzie dla mnie pichciła ciasta na zawołanie. Ale super, Maciek, nie uważasz?
No.
Na razie zawsze przypalają polewę. Oj, tam polewa, tam zbędna.
Trzy klapki.
Co mogę dla ciebie zrobić? No i ona tak. Mamy dwa roboty, które oskarżają się nawzajem o bycie interesujące, ona powiedziała, wiesz?
No.
Zanim ci pomogę, muszę wiedzieć, o jakiego robota chodzi. To nie on, to nie o tego. To nie o tego, Maciek, chodzi, nie?
No przy każdym robocie są opisy ich różnych funkcji i możliwości. Wróć do mnie, kiedy będziesz wiedzieć, który to model.
No dobra, to chodź się rozejrzyjmy.
Miałaś czytać, a przestałaś czytać.
No bo tam była zbędna informacja, to nie ten model.
Bot Kamela, nie.
To ten! To ten! To ten!
Bot robotnik.
To ten!
Nie wiem, idę obczaić jeszcze inne, bo ty taka w godzie, w golądzie kompana po prostu.
No to jest ten twój ukochany robot.
Bot pozytywności. Bot kopter.
Botkopter.
No to nie.
No to przecież od razu ci mówiłam, że to nie bot...
A te?
A który to jest?
Bo te też są podobne. Bot kawowy. Ale one nie miały takiego ublanka.
Ej, w sumie, ale w sumie podobne, podobne.
Więc one to nie są one, na pewno. A to? Bot szamacz, na pewno nie. No to zostaje nam bot robotnik.
<laughs> A ja bym zjadła.
Dobra, czyli bot robotnik. Tak.
Tak, tak.
Standardowy robot rozmiaru Łubliego, przydatny w noszeniu przedmiotów, w kładzeniu ich na siebie. Nie robi niczego szybko, ale wykonuje swoją pracę. To chyba ten model. Dobra, ja już wszystko wiem.
Mówiłam od początku, że to ten model. Mówiłam ci od samego początku, a ty mnie nigdy nie słuchasz.
Ale ty byłaś w gorącej wodzie, trzeba poszlaki wszystkie inne weryfikować. To nie jest tak, że ty se pstrykniesz palcem i się będziesz wiedzieć już, no.
Tak? No jak nie pstryk?
I co?
I nawet nie wiesz, jak Wobbly ma na imię. Dobra, to bot robotnik?
Wubli nazywa się Wubli.
Tak. Ciekawe, to boty korzystają z bardzo prostych modeli inteligencji, więc możemy być pewni, że to robot się nie oszukuje. Teraz myślę, że jeden z robotów to Wobbly. Zapytaj je o coś, co wiedziałby tylko Wobbly. Robot nie będzie zadawał sobie sprawy z pewnych spraw. Na przykład roboty nie czują dotyku, zapachu lub smaku. Musisz wymyślić jakieś pytanie, może Wobbly się pomyli podczas odpowiedzi.
A.
To może zgadnąć, kto kim jest. Aha.
Ty, Maciek, to całkiem logicznie to brzmi.
Dobra, przydatna wskazówka.
Tak, brzmi bardzo logicznie. A guzik sam się kliknie?
No.
Sam się kliknie guziczek? No, tak myślałam, tak myślałam.
Dawaj, bo trzeba powiedzieć jeden taki tekst, jak będziemy wsiadać teraz do samolotu.
No, słucham, jaki powiesz tekst, jak będziemy wsiadać do samolotu.
No zaraz. No zaraz, jak będziemy wsiadać.
A kto prowadzi? Kto prowadzi?
Dobra, uwaga. Na pokątną! Dawaj! Naprzód ciała, naprzód!
<laughs> Czekaj, muszę sobie wskazówkę ustawić, gdzie lecę.
Na prawo.
Tu. No wiem, ale ja...
Na prawo.
No widzę przecież, że tam.
No to jakąś wskazówkę.
O, trzymaj się!
Oho. Żeś walnęła mi teraz taką misję, że masz ekran i tu na lewo w dół.
W dół, nie? To było tutaj, nie?
Nie.
Dlaczego kłamiesz jak tak?
Nie. Nie wiem.
No.
Dawaj, ląduj tam!
Nie, tutaj.
No dobra, no to prawie było tam. <laughs>
<laughs> Tu jest magazyn. Tak?
No dobra, no tak.
Dobra. Pokątna!
Nie, to nie pokątna. To przekątna.
Jak nie? <laughs> Ej, ale chyba...
<laughs> Nie, to jest inna, przekątna to jest, mówię ci. To nie to, to nie to.
To nie pokątna, to nie pokątna!
To przekątna, to na pokątną mieliśmy. O tam może na prawo?
A gdzie jest?
Na prawo.
Nie, to...
Tak, leć tam.
Tam, tam, tam.
Nie, gdzie ty lecisz, ty? Na lewo.
Maciek, dobrze lecę, dobrze lecę.
Źle leci. Źle leci. Źle leci.
To dobrze leci.
Na prawo.
To gdzie?
Na prawo.
Teraz tu? Tam?
Na prawo, no.
Tam? No i gdzie teraz?
Na lewo, co ty robisz?
To gdzie ty chcesz, żebym ja leciała?
Na lewo. Na lewo. Na lewo.
A, no w sumie... O, widzę ich, widzę ich, widzisz ich?
Na lewo. Na lewo. No widzę, na lewo.
No przeczekaj, nie umiem trafić w tą dziurę wielką.
Ale na lewo. Dawaj, bo grawitacja mnie odciąga.
Na pokątną!
No teraz tak w sumie. O, jest pani nasza.
Dzień dobry, już jesteśmy. Maciek, to jego wina.
O, jesteś z powrotem. Mam nadzieję, że tym razem masz lepszy plan. Dobra roboty, słuchajcie. Dobra.
Dobra, Maciek, zadajmy im pytania, zadajmy pytania.
Dobra. Jesteś Wobblim?
Przepytaj roboty.
E, Bu. Czujecie, że coś się przyda? Bu.
Przypala, Maciek. Bierzemy, czy coś się przypala.
Powiedzieli ci coś w fabryce robotów? E.
Maciek, czy możemy kliknąć, czy coś się przypala?
No kliknąłem.
Nie może na to odpowiedzieć na to pytanie. Robot nie może odpowiedzieć na to pytanie.
Być może moje roboprzewody są zbyt przeciążone. Nie czuję niczego. Co?
A, sprytnie, Maciek, sprytnie. Jeszcze jedno pytanie.
Co było pierwsze, jajko czy kura?
Dobra,
Połaskocz roboty. Albo kod binarny.
dlaczego tu jesteśmy?
Nie no, kod binarny robot. Maciek, w ogóle kumasz, jaką mamy...
Co za dziwna sprawa. Poczekaj, poczekaj, bo ja połaskotałem.
Maciek, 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 czy ty wiesz, jaką my mamy w ogóle misję?
Przepytać roboty.
O co tu... Ale w jakim celu my je przepytujemy? Czy ty zdajesz z tego sprawę?
Żeby wiedzieć, że to są roboty.
Nie, Maciek! Musimy udowodnić, że jeden z nich chyba nie jest robotem i zadawać takie pytania, na które zna odpowiedź.
Aj, mam go! Wiedziałem, że jeden jest Wobblim. Ruuuzia cały czas gdzieś tam w eterze błądzi w czarnej dziurze przeszoprzestrzennej, a Maciek już rozwiązał sprawę. Robert, co tutaj robisz? Przepraszam. Tak bardzo lubię roboty, że chciałem sprawdzić, jak to jest być jednym z nich. Więc znalazłem zepsutego robota i zrobiłem sobie ten strój. Ale zapomniałem, że roboty nie mają przerw ani nie chodzą do domu. Pracuję od 3 dni z rzędu. Ten robot przepomie na przemycaniu jedzenia i pojawiasz się wtedy ty. Nie chciałem kłopotów, więc nadal się ukrywałem, więc nie chcę być już robotem, to ciężka praca. Dobra, Robercie, idź do domu się wyspać jutro <laughs> nad tą samą. Ja się jutro tym zajmę.
Jutro się tobą zajmę.
Dziękuję za pomoc, detektywie. Na początku nie wiedziałem twojej użyteczności, ale to był błąd. Ja cię kręcę, a czy ja dostanę ten strój?
Nie, ale zrobił, ale zrobił. <laughs>
Muszę wrócić do Kosmicznego Centrum Handlowego i powiedzieć Biffowi o rozwiązanej sprawie. Aha.
Jest, Maciek! Widzisz, jacy jesteśmy detektywi, ale w ogóle, wiesz co, rozwiązałeś sprawę tak trudną, nawet nie wiedząc, po co pytasz te roboty.
Nie. Nieprawda, ja wiedziałem, tylko ty cały czas w czasoprzestrzennej dziurze przecież istniałaś.
Ja ci cały czas próbowałam wyjaśnić, o co chodzi.
Ale po co, jak ja wiedziałem? Czy ty za głupka mnie masz, czy co?
Tak?
Gdzie lecisz?
No, do tunelu.
Jakiego tunelu?
No, żeby być szybciej w centrum handlowym.
<laughs>
A co?
Ale gdzie ty lecisz?
No do rury.
Jakie luly?
No, która prowadzi do centrum handlowego, no czego nie kumasz?
No ja przeskoczę cię, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy.
A ty gdzie? A ty gdzie? A ty gdzie lecie? A ty gdzie? No Maciek!
A, byłem pierwszy.
No nie, wypchnąłeś się w kolejkę.
Będę pierwszy, zamelduję mu piersi mu zamelduję, piersi, windę ci zamielam, pa, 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 lubię to, lubię to.
Nie! Nie!
<laughs>
<laughs> Zdążyłam!
A, ale ja będę pierwszy, ja będę pierwszy, ja zaplusiuję, zaplusiuję, beef, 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 ja byłem pierwszy, ja wiem kto, jak poszło z robotami, wszystko bardzo dobrze poszło, sprawa rozwiązana.
Ja będę pierwsza! Ja będę pierwsza! Ja będę pierwsza! Bim, nie słuchaj go, on kłamie! On kłamie! Nie! Weź Maciek, przypisuję sobie zasługi.
Jest dobry z ciebie detektyw, przyda ci się każda pomoc. Ja i Buck mamy jeszcze jednego brata, Borisa. Boris zaginął kilka dni temu.
Boryska?
Moja duża sprawa to dowiedzenie się, co z nim się stało. To jego dziennik był w hotelu. Przeczytałem coś interesującego sprzed kilku dni. Napisał, znalazłem dzisiaj coś niewiarygodnego, będę dzięki temu bogaty. Czekaj, to nie wszystko? Właśnie rozmawiałem z Wobblim w porcie kosmicznym. Mówi, że widziała, jak Borys szedł do kosmicznego centrum handlowego tego ranka, gdy zniknął. Musimy zrozumieć, czego szukał w centrum handlowym. Jak to się nam uda, to na pewno go znajdziemy. To wszystko na teraz. Wróć jutro i spróbujemy rozwiązać tą sprawę.
Let's go!
Dobra.
Dobra, udało nam się rozwiązać sprawę.
Nie, ale wiesz co, Maciek? Przypisaj sobie moje zasługi do Billa.
Nie, ja idę teraz.
Co miał? A wiesz, co mi się... <laughs> W ogóle wiesz, co mi się przypomniało?
Dół. No.
Jak on tak wspomniał o tym swoim zaginionym bracie Borysie.
No wy kliknij to.
No nie mogę, bo mi zasłaniasz beretem.
No to ja, że kliknę i idziemy przebrać się.
Ale wiesz, co mi się przypomniało?
No.
O Gilusiu.
Jakim Gilusiu?
No Gilusiu, zaginionym kosmonaucie.
On w K-popie występuje, co ty chcesz od niego? On nie ma czasu na takie dziewczyny jak ty.
Tak? <gasps> Jak mogłeś tak powiedzieć?
No. No normalnie, dobra. Jadę przebrać się teraz.
To był cios poniżej pasa, Maciek. Wiesz? Nie wybaczam ci.
Ty tak nie gadaj w ogóle, dobra.
Nigdy.
Na sam dół musimy zjechać.
Przebieraj się.
Lobot.
Przebieraj.
Czy ja będę całym lobotem?
Czy Maciek będzie... <gasps>
Wobbly lobot jestem wobbly lobotem. Uwaga, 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 patrzcie na mnie, patrzcie na mnie. Jak ja wyglądam świetnie, normalnie ekstra pięknie. A czy ja mam jakieś umiejętności oprócz spania?
Nie.
A, no to R2 D2 T tu tu tu, a tu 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 di pi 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 pam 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 pam.
Nie mamy żadnych umiejętności.
Do kolejnych odcineczków, pa pa!